Dobry wieczór i złapali mnie Państwo na gorącym truskawkowym uczynku. Ręka w górę, kto jeszcze dzisiaj, jeszcze w tym roku nie truskawek polskich, no chyba już wszyscy, bo już od dobrych kilku tygodni są. Są pyszne, są wspaniałe, są pachnące, jak to w Polsce. Jeszcze raz przypomnę, dlaczego w Polsce są najlepsze truskawki pod słońcem, bo po prostu mamy dużą, mamy dobre odmiany, to jest jedna rzecz. Akurat w tej szerokości geograficznej te truskawki się bardzo dobrze rodzą. No i kolejna rzecz to po prostu duża różnica pomiędzy temperaturą w ciągu dnia i temperaturą w ciągu nocy, bo wtedy, kiedy w ciągu nocy jest zimno, truskawki nabierają kwasowości, a wtedy, kiedy jest ciepło w ciągu dnia, nabierają słodyczy. No właśnie, kiedy one nabrały tej słodyczy, nie bardzo to wiem, bo u nas na przykład na działce truskawki są jeszcze bardzo zielone, bardzo malutkie, ale to też jest kwestia odmiany, bo są te odmiany bardzo różne. Na przykład są też odmiany późno jesienne, które znowu rodzą albo po prostu rodzą w jesienią, we wrześniu. Widocznie te nasze są troszeczkę opóźnione, czyli późniejsza odmiana. Ale dzisiaj nie tyle o truskawkach, co o bardzo szybkim deserze, dlatego że bardzo wiele osób na Instagramie, na TikToku, w mediach społecznościowych zachwyca się tą kombinacją cukru z serem mascarpone i zapomina o naszym polskim cudownym twarogu. Już tak tutaj nie wiem, czy widać dobrze, widać, widać, albo może wyjmę. O, Ja, ja to będę jadła, więc biorę ręcyma. O, tak wygląda. Tutaj mam taki prawdziwy, ekologiczny, gruzłowaty, wspaniały, cudowny twaróg. On ma bardzo dużo pozytywnych właściwości. Przede wszystkim to jest twaróg, który ma bardzo dużo białka. Ser mascarpone tego białka nie ma tak dużo jak polski twaróg, bo ser mascarpone jest zrobiony przede wszystkim z tłuszczu. Tam naprawdę bardzo duża część, trzydzieści do czterdziestu procent w zależności od producenta, to jest właśnie tłuszcz, czysty tłuszcz, a tłuszcz odzwierzęcy to jest cholesterol. No i ser mascarpone jest przepyszny w połączeniu z cukrem, ale jednak płaski w smaku, bo mamy tę słodycz na języku i mamy tłustość, a w przypadku, gdy do naszego twarogu dodamy cukier, to mamy i kwasowość, i słodycz, i właśnie tę tłustość, która też, no ta, ta, taka pełniej, pełniejszy jest ten smak moim zdaniem, no i to białko, które jest niesłychanie ważne. Więc dzisiaj pomyślałam, że um, zrobię taki bardzo szybki deser, uwielbiam proste przepisy, który będzie nadawał się dla insulinoopornych, dla cukrzyków, um, dla tych, co na diecie, dla tych, co uważają na cukier, dla tych, co nie jedzą cukru, ale jednak by chcieli zjeść od czasu do czasu coś słodkiego. On naprawdę nie będzie, to nie będzie żadne udziwnienie. Składniki, które tutaj będą podane, poza może erytrytolem, to jest erytrytol, ja tu nie reklamuję żadnej firmy, więc może go tak trochę chowam. To jest taka, taki słodzik, który nie ma w sobie kalorii, on nie podnosi cukru we krwi w związku z tym, daje tę, tę słodycz, może to nie jest taka słodycz bardzo intensywna, ale jest i on może być zastępnikiem cukru. I właśnie w połączeniu z tą kwasowością, z tym białkiem, z tą lekką tłustością twarogu, myślę, że stworzy dobrą mieszankę. Zaczynamy od tego, erytrytol to jest ten najpoważniejszy składnik, ale można też użyć ksylitolu. Jeśli ktoś ma miód, to też jest lepszy wybór niż cukier, bo miód ma o jedną trzecią kalorii mniej niż cukier, w dodatku ma enzymy, ma witaminy, ma różne składniki mineralne, więc w sumie jest zdrowszy, no ale na miód też trzeba uważać, nie można zjeść od razu całego słoika, więc dajemy raczej mniej niż więcej. No ale jeśli to ma być deser, no to deser musi być słodki, więc ta słodycz, czy to ze, ze słodzika typu ksylitol, erytrytol, jeszcze pod drugą nazwą erytrol też występuje ten słodzik, można go kupić naprawdę w każdym dyskoncie dzisiaj. No, ta słodycz powinna się pojawić, no bo jest to deser. I teraz tak, zaczynam od tego, że Wybijamy jedno, ja zrobię, ten deser będzie mniej więcej na dwie, trzy osoby, w zależności od tego, jak będą bardzo głodne, ale myślę, że trzy, w, nie, w mniejszych porcjach, może nawet cztery osoby się, że tak powiem, wyżywią, a przynajmniej trochę posmakują. Jajko, takie jajko po prostu sparzyłam, przelałam je wrzącą wodą, zawsze to robię, kiedy jem jajka na surowo. Nie robię z tego jakiejś specjalnej dramy, ale strzeżonego Pan Bóg strzeże, w związku z tym lepiej, żeby to jajko sparzyć, to nic nie kosztuje, krótko się to robi, nie jest z tym wiele zachodu, a mamy pewność, że na skorupce nie ma żadnych przedziwnych bakterii. Wybijam jajo i wyciągam z niego żółtko. Białko mi się potem przyda, albo je zamrożę, albo wykorzystam do jajecznicy, coś potem z tym białkiem zrobię. Tutaj się nic nie marnuje, a skorupki, mój narzeczony Tomek zbiera skorupki do słoika, myje je, wszystkie skorupki, a potem używa jako nawóz do roślin. Chyba do pomidorów, kochanie, prawda? A, że trzeba zmielić, jeszcze właśnie trzeba zemleć, tak? To, to powinno być. I wtedy używamy do pomidorów, czyli to, te, tego też nie zmarnujemy. Dobrze, do tego mm, żółtka do, dodaję erytrytol czy erytrol, może być ksylitol, może być zwykły cukier, jak nie macie oczywiście, nie za dużo. On jest dużo mniej słodki niż cukier, ale nie ma kalorii, w związku z tym nie straszymy tak bardzo. No i teraz po prostu robimy klasyczny kogiel-mogiel. Dobra, zobaczcie, ten kogiel-mogiel zrobił się taki dość jasny. To znak, że już w zasadzie jest gotowy. Ja go spróbuję, bo on ma troszeczkę inny smak. No tak, to jest coś za coś, bo erytrytol czy erytrol jest taki dość chłodny na języku, ale jak zaraz wpadnie do niego twaróg i truskawki, to będzie całkiem nieźle. I teraz mam tutaj truskawki, które kupiłam wczoraj. One oczywiście truskawki niejedzone dosyć, dosyć szybko się psują, bo na przykład podchodzą pleśnią lekko albo są poobijane w niektórych miejscach. O, tutaj na przykład jest taka trochę obita, więc ją po prostu posiekam do środka tego Oto kogla mogla. Tak, no jest, proszę Państwa, po dwudziestej i nasz pies zawsze, zawsze jak jest live, to zaczyna się na Państwa cześć tarzać na dywanie. Może nawet słychać, ale wtedy uwielbia po prostu to robić, otwiera gębę i, i tarza się na plecach po dywanie. Wrzucam te truskawki, które są takie właśnie, jak to mówił Gombrowicz, nie do, czyli troszkę naruszone zębem czasu, ale jeszcze dobre i bezpleśnie oczywiście. Tu jest taka śmieszna, no ma tyle tak jakby miała dużo dzieciaków, albo jakby to była taka korona. No. Patrzę jeszcze, patrzam, patrzam. Ile, o, ta jest też taka już miękka trochę, ale nadal dobra, więc wrzucam. I teraz wrzuciłam chyba z pięć sztuk i teraz będę powoli miksować. O, pani Małgosia pisze, że ma stan przedcukrzycowy. No właśnie, więc to jest tak, jeszcze raz pani Małgosiu. Żółtko, w żółtku nie ma nic złego dla cukrzyków, wręcz przeciwnie, żółtko jest bardzo odżywcze, tam cukru nie ma, tam nie ma węglowodanów. Do tego erytrol albo erytrytol, to już pewnie pani powinna wiedzieć, że to jest taki słodzik, który nie ma kalorii, nadaje się dla cukrzyków, nadaje się dla insulinoopornych, dla tych wszystkich, którzy są na diecie. Ma jedną wadę, jest zimny na języku, ale zaraz to zniwelujemy. I do środka, czyli ubijam na jednym jajku kogiel mogiel z tym erytrytolem. I teraz mam truskawki. Będę je też rozbijać, żeby powstał taki trochę koglomoglowy mus. Pryska! Troszkę te truskawki mi się rozdrobniły, pryskają i po prostu powinno być wyższe naczynie, ale zawsze mam takie wrażenie, że wtedy Państwo nie widzą, że w takiej przezroczystej misce jest lepiej. I wrzucam tutaj około stu gramów twarogu, normalnego, polskiego, kwaśnego twarogu, bogatego w białko, który nie ma w sobie dużo tłuszczu. Dla cukrzyków, wbrew pozorom, tłuszcz też jest ważny, że nie można aż tak dużo tłuszczu jeść, ponieważ przy cukrzycy to odkładanie blaszki miażdżycowej w postaci tych właśnie blaszek cholesterolowych też jest groźne dla zdrowia. Dobra, i teraz powoli będę mieszać to na mus. Można to też zmiksować w jakimś takim tam Lidlo miksie, czy Biedronko miksie, czy iCooku, czy Thermomixie oczywiście, ale ja robię to ręcznie, żebyście Państwo widzieli.
Teraz już widzę, bo wczoraj robiłam próbę tego deseru i miałam twaróg zmielony, a ten jest gruzełkowaty, więc będę zmuszona jednak go potraktować blenderem. W blenderze. Idź się tarzać, tutaj nie ma nic dla ciebie. Dobra. Blenderem pójdzie lepiej. Dobra, i teraz tak, wszystko zależy od truskawek. Jeśli truskawki są bardzo wodniste, to ta masa będzie taka troszkę lejąca, w związku z tym dodam ten cały ser do środka, bo już widzę, że żeby otrzymać tę kremową masę, musi być więcej sera. No i blenduję dalej. Dobra, to był program pod tytułem Blenduj z Bosacką, ale już więcej nie będzie. I teraz mamy taki, wyszedł nam, można powiedzieć, taki twarożek prawdziwy truskawkowy. On jest dość aksamitny. Jeśli nad nim bym jeszcze popracowała, bo jeszcze mi się nie podobają do końca te grudki, ale już Państwa nie będę zadręczać. I teraz co my z tym możemy zrobić? Możemy to przełożyć do pudełka i używać na przykład jako po prostu twarożku do placuszków czy do naleśników. To jest pierwszy pomysł. Drugi pomysł, w tym samym pudełku możemy byle plastikowym na przykład, dlaczego plastikowym, no chociaż może nie, można spróbować też ze szklanym, Można włożyć i po prostu zrobić z tego pyszne truskawkowe lody. Zobaczymy, jak to smakuje. Bardzo przyjemne, chociaż zdecydowanie mało słodkie, tak delikatnie słodkie. Ja bym dołożyła jeszcze troszkę tego erytrytolu, bo tak jak powiedziałam, no deser to cukier, w deserze ta słodycz powinna być no taka znacząca, natomiast no, erytrytol niestety nie jest tak słodki. Pani Dorota pisze, czy sto gramów sera, czy więcej? Myślę, że sto do stu pięćdziesięciu gramów. Wszystko zależy od tego, ile Pani wrzuci truskawek i jak bardzo te truskawki są wodniste. Chodzi o to, żeby ta konsystencja była ewidentnie twarożkowa, czyli taka jak ta przed chwilą, tę, którą miałam, to była taka bardzo płynna. I teraz, dobra, teraz próbuję. Mmm, jest lepiej. Jest zdecydowanie słodkie. Więc tak, jeszcze raz. Możemy to zamrozić, możemy to dodawać do mm, naleśników, placuszków, jako taki, tako, taki naturalny e, twarożek, nie serek, tylko twarożek truskawkowy. Pamiętajmy, że to jest bogate w białko, więc to jest zupełnie coś innego niż na przykład właśnie coś na bazie mascarpone, dlatego że mascarpone ma tłuszcz, a to ma głównie białko. I teraz wkładamy i możemy też po prostu podać jako bardzo szybki deser naszym gościom, czy samemu sobie. Tutaj sobie wzięłam małą łyżeczkę, no ale dobra, będę tak nakładać i będę gadać. Nie chcę mi się już sięgać po większą. O, powiedzmy tyle, tak? I drugie. Nie, no to wiecie co, Państwo, to wychodzą za cztery takie porcje. Cztery porcje z tego wychodzą, czyli jeszcze raz powtórzmy, jedno jajko, tyle ile uważacie słodzika, erytrytol. Myślę, że w sumie dałam ze cztery łyżki takie płaskie. Do tego garść truskawek, trudno to określić, no ale powiedzmy pięć dużych truskawek wrzucamy do środka pokrojone, blendujemy to wszystko razem z twarogiem sto do stu pięćdziesięciu gramów i tada! Proszę bardzo, dekorujemy truskawkami. To są, piesku, truskawki. Truskawki to nie jest kiełbasa. To nie są również ani parówki, ani na przykład, nie wiem, co ty tam jeszcze lubisz, kotlecik. To nie jest to. A teraz proszę bardzo, nie widać go. Przepraszam, ja tu nie chcę niczego reklamować. Nie widać go, ale będzie słychać. Kiełbasa.
Proszę, jak wyćwiczony. Proszę. Reaguję na słowo kiełbasa. Myślę, że Państwa psy również. O, i tutaj wrzucamy i mamy zdrowy deser dla cukrzyków, dla insulinoopornych, dla nadciśnieniowców, dla tych wszystkich, którzy nie mogą jeść cukru, nie mogą jeść słodyczy, dla tych wszystkich, którzy dbają o linię. Oczywiście oprócz truskawek możemy dołożyć jeszcze borówki, możemy wsadzić nieśmiertelną miętę, ale ja po prostu, jak tylko widzę, nie wiem, czy Państwo zwracają uwagę na takie przepisy kulinarne, gdzie zawsze, czy to jest szarlotka, czy to jest sernik na zimno, <laughs> zawsze jest na końcu listek mięty. Ten listek mięty mnie doprowadza do szału, tak samo jak do szału mnie doprowadza zawsze, że w każdym, <laughs> Pani Małgosia pisze, mój piesek mówi tak, że w każdym po prostu przepisie jest sól i pieprz, sól i pieprz, jakby sól owszem, też nie do wszystkiego, ale pieprz, po co na przykład pieprz, nie rozumiem, pieprzu do pomidorów na przykład, tak? Albo pieprzu do ogórków, tego nie rozumiem. Dobra, i tak podajemy taki oto deser. Ale to jesteś, kochanie, mi tu potrzebne, żeby zjeść. Nie do ciebie mówię, ty nie jesz takich rzeczy. Ty dostaniesz miskę zaraz. O, proszę bardzo. Tak jak mówię, możemy też wykorzystać, myślę, że z innymi owocami też by fajnie się udało. Dobrze. Proszę zobaczyć, jakie to jest piękne, jakie to jest proste i jakie to jest zdrowe. Proszę bardzo. Proszę pana, panie Tomaszu,
Dziękuję.
proszę tam głośno mruczeć, albo i nie. O, i teraz siostry Gieras, jak to było w kabarecie Olgi Lipińskiej. No i mamy tak. Mamy, ładny to jest kolor.
Fantastyczne. Fantastyczne.
Tomek mówi, że fantastyczne. Mm. Te truskawki, słuchajcie, są bardzo słodkie, no bo to jest pełnia sezonu, bardzo dojrzałe, bardzo takie świeże oczywiście, pyszne, polskie pyszne truskawki, nie ma dwóch zdań. Ale to, co jest na dole, jest lekko kwaśne, leciuteńko słodkie, bardzo ładnie wygląda, ma bardzo ładny kolor. W sumie jest na języku takie gładkie, kwaśne, słodkie i leciuteńko tłuste, ale nie tak tłuste właśnie jak mascarpone i ten, ta kwasowość mi bardzo odpowiada, bo lubię desery, które mają w sobie odrobinę kwasowości. Zapraszam bardzo serdecznie, żeby taki deser zrobić. On jest super prosty, Można, tak jak powiedziałam, go zamrozić w formie lodów, podawać, można od razu zeżreć, tak jak, jakoż to czynimy, i można też stosować na przykład do naleśniczków i do placuszków albo do jakichś tam innych jeszcze wytworów, albo po prostu podać dziecku zamiast tego słodzonego, tak, dzieci mogą jeść erytrytol. Z ksylitolem trzeba uważać, zwłaszcza u tych bardzo małych dzieci, jeśli sypnie nam się bardzo dużo, ksylitol w dużych ilościach może spowodować biegunkę u dzieci, ale to trudno, bo przy takim deserze, gdzie jest dużo też owoców, trudno przekroczyć tę dawkę. No to co, to smacznego, bardzo Państwu dziękuję. Wszystkiego najlepszego truskawkowego. Do zobaczenia.